Witajcie moi kochani, mam na imię Ania i w te wakacje postanowiłam zrobić coś kreatywnego, dlatego zdecydowałam się na poprowadzenie swojego bloga oraz być może kanału na YouTube na temat urody, mody i takich wszystkich kobiecych spraw. Eee, swój pierwszy filmik postanowiłam poświęcić makijażowi, który jest prościutki, łatwiutki i na pewno każdy sobie da z nim radę. A czego będę potrzebowała, by go wykonać? Będę potrzebowała na pewno jakichś cieni. Wykorzystam tutaj cienie Inglota. Tutaj mam taki perłowy, brązowy cień. Yy, on ma czterysta dwa. Nie wiem, czy dokładnie widać kolory. No, zobaczymy potem. Tutaj mam taki perłowy o numerze trzysta dziewięćdziesiąt pięć. To jest taki beżowo-perłowy, bardzo ładnie wygląda na oczach. Tutaj mam taki matowo-grafitowy kolor o numerze nie wiem jaki, bo już się dawno, dawno starł. I mam jeszcze taką paletkę z Inglota. Mm. I tutaj mam takie trzy kolorki. Tego używam do malowania brwi, a te są takie dwa raczej kiepściutkie, nic prawie ich nie widać na oczach. Czego będę jeszcze potrzebowała? Na pewno jakiegoś bronzera, by podkreślić nasze policzki. Jest to oczywiście Inglot, bo jak żeby inaczej. O numerze chyba siedemdziesiąt pięć, coś nie wiem, starł się, ale na pewno go znajdziecie bardzo łatwo. Będę potrzebowała, potrzebowała oczywiście jakiegoś pędzelka, by go rozprowadzić. Mam tutaj bardzo prościutki pędzelek z For Your Beauty. Nie jest to jakaś może dobra firma, ale wystarczająca tam, nie przesadzajmy. Mam również pędzelek z tej samej firmy do nakładania cieni. Wygląda on tak. Jest dosyć duży i wygodny w użyciu. E, tak, również mam pędzelek z Inglota oczywiście, skośny, do malowania brwi oraz do eyelinera. Wygląda on tak i ma numer siedemnaście T L, o ile pamiętam. Oraz mam jeszcze taki malutki, okrągły pędzelek, nie wiem skąd, wygrzebałam od mamy z kosmetyczki kiedyś. E, wygląda on tak, jest bardzo ładny, przyjemny i bardzo ładnie rozprowadza, rozciera nam cienie. Czego jeszcze będę potrzebowała? Na pewno będę potrzebowała jakiegoś tuszu do rzęs. E, aktualnie używam tego Colossal, tam Volume Express z Maybelline. E, trudno mi porównać yy, do innych tuszy, bo mało używam. Jak widzicie, mam dosyć yy, ciemne brwi i raczej ich nie potrzebuję. Jedynie jeżeli położę cień, no to oczywiście moje oko wymaga położenia tuszu, ale mm, Myślę, że dosyć ładnie go rozprowadza i ładnie wygląda na oczach. Eee, czego jeszcze będę potrzebowała? Oczywiście e, jakiegoś kremu. O, zapomniałam o podkładzie, zaraz Wam przyniosę. E, jakiegoś kremu pod podkład. E, ja używam zwykłego z Sorai. Krem półtłusty, zielona oliwka. On jeszcze w dodatku redukuje zmarszczki. No nie wiem, czy to jest potrzebne w moim wieku, ale kiedyś trzeba zacząć. E, tak, dobrze, to ja idę po ten podkład. Ania oczywiście zapomniała o najważniejszej rzeczy, czyli o podkładzie. Tym razem użyję y, tam Dream Creamy Foundation. Y, on jest z firmy Maybelline oczywiście. Ym, używam go tylko latem tak naprawdę, ponieważ on jest dosyć ciemny. Wybrałam sobie taki głupi kolor, ale do opalenizny pasuje. On ma jakiś numer w ogóle? Na pewno jakiś ma. No nie wiem, jest dosyć ciemny po prostu. A zimą używam Inglota, potem Wam pokażę, jak go znajdę w ogóle. No to tak, zaczynam oczywiście od nałożenia trochę kremu, by ten podkład się lepiej trzymał. Muszę trochę sobie poprawić włosy, bo to raczej nie pomaga. Tak, mamy kremik. Sobie oczywiście smaruję trochę kremu. No i na czoło, ponieważ ja mam dużo zmarszczek na czole. Niestety ta mimika twarzy to mnie kiedyś doprowadzi do nie wiem czego. No nieważne. Smarujemy w takich najważniejszych miejscach. Unikamy okolicy oczu. No ale trochę